Cześć, tu Mateusz! I dzisiaj zapraszam Was na trzeci odcinek serialu Cztery Żywioły. Czas start. Cztery Żywioły, odcinek trzeci, pojedynek na moce żywiołów. Czas start. He, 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 no i pokonam cię, Max Rax. A ty, Adamie, wymyślę ci jeszcze jakąś ksywkę. Może Adam Sradam. <laughs> Lepiej brzmi. A jak pokonam tego twojego kolegę, to rozprawię się z tobą. <laughs> O, co się tak złościsz? Nie ma co. Tylko mi podskakujesz. Uważaj, bo i tak sam, sam skoczysz zaraz do, na słońce. <laughs> Ja podskoczyć na słońce. Chyba powariowałaś. Nigdy. Jeszcze się policzymy. Zapłacisz za moje włosy spalone. Zapłacisz za to, Nino Srino. Jeszcze się policzymy. Hmm? Adam, otknij się. Co się z tobą dzieje? Twoje oczy. Ziemia pęka. Woda ci leci z oka. Jedno oko ci się pali. Wiatr wieje. Pożałujesz, Nino Srino, że ze mną zadarłaś. Adam, otknij się już. Hmm? Co się stało przed chwilą? Leciało mi woda z oka? Tu jest jeszcze woda? Ziemia pękła? Jeszcze w jedno oko był, był ogień, jedno oko mi się paliło i był powietrze, wiał wiatr. To dziwne. Coś się ze mną dziwnego dzieje. Ble, ble, ble. Ta, dziwnego dzieje. Ja ci dam dziwnego dzieje. Ja niby pożałuję. Raczej ty pożałujesz, co powiedziałeś przed chwilą. Ale ja niezbyt pamiętam, co powiedziałem przed chwilą. No i? Ale ja pamiętam. Ale dobra, wiecie co? Spotkajmy się na łące marzywiejskiej o czternastej pięćdziesiąt.
I tam rozpoczniemy walkę. Ok, ok. Dobra, to idę poćwiczyć nad moją mocą żywiołów. Żywiołu, bo ja przed chwilą ją dostałam. Więc niezbyt umiem jej używać, ale się jeszcze nauczę. Dobra. To nara, nara, nara. Dwie godziny później. W szkole. W nowym pokoju Adama i Maxa. Wow, ale piękny pokój. Trochę wygląda jak nasz poprzedni. No, ale mamy kilka nowych rzeczy mamy. No, mamy tutaj zegarek i telewizor. Możemy sobie oglądać. Ciekawe, czy inni też mają telewizory i zegarki. Pewnie nie, ale kto wie. Ten pokój jest jakiś śliczny. No. A ja tym razem śpię na dole, a ja na górze. I pamiętaj, tylko żebyś nie zalał tego pokoju. Co? Nic, nic, nic. Tak to fajny pokój. A tak w ogóle nie pamiętasz, co się stało w parku? Niezbyt. Tak jakby cztery żywioły się aktywowały. No. To dziwne. A w ogóle pamiętasz, kiedy zalałeś prawie cały pokój? No. No bo kiedy ja cię obudziłem z krzykiem i, i ty mnie oblałeś wodą, a ja spadłem z łóżka pi- piętrowego, to ja przez przypadek użyłem chyba wiatru i ten wiatr mnie zepchnął na moje łóżko. Co? I to nie wszystko. Kiedy prawie cały pokój był zalany, to przez przypadek chyba użyłem plnączy jakiś i cię odepchnąłem. Co? No pamiętam, że ty mnie zepchnąłeś, ale nie pamiętam jakiś tam plnączy. Ej, a może masz moc żywiołów? Co? Niemożliwe, bo jeszcze nie jest mi ani gorąco, ani zimno. Ale kto wie? Może pójdziemy z tym do pani dyrektor lub do pani nauczycielki. Ale nie za niedługo mamy walkę. A która godzina? Czekaj, sprawdzę. Jest czternasta trzydzieści pięć, a musimy być tam na czternastą pięćdziesiąt. A, to nie pójdziemy do pani dyrektor ani do pani nauczycielki. Raczej nie mamy, nie mamy czasu.
Ale... Ale możemy iść ten. Od razu po tym, jak wrócimy z walki. W sumie, w sumie nie od razu, bo ja muszę iść do fryzjera, by sobie te spalone włosy obciąć. Obetniesz sobie cały wł- całą fryzurę? Nie, nie, po prostu tylko tę tą spaloną część. I będę mieć takie krótsze, powiedzmy. O, okej, to chodźmy już. Ok. piętnaście minut później, kiedy Max i Adam dotarli na łąkę marzywiejską. No i jesteśmy na łące marzywiejskiej. W ogóle ci już dym nie leci z włosów. I dobrze. A ciekawe, gdzie Nina Srina. No może, no nie wiem, gdzie jest. A może stchórzyła? Możliwe. Tchórz z niej. Jeszcze jak. Ja tchórz? Tchórzem mnie, mnie za... Nazywacie? Nazywacie mnie tchórzem? Ja wam pokażę tchórza dopiero. O, Nina Srina. Spóźniłaś się o pięć sekund. Nie. O trzydzieści. No ale trudno. Zdarza się. No to zaczynamy walkę. Tak, ale może na tamtą górkę niedaleko. Tam zaczniemy walkę. No okej. I pamiętaj, że to ja jestem sędzią. No pamiętam, pamiętam. Dobra, chodźmy już. Dwie minuty później. Dobra, zaczynamy walkę. Nina z żywiołem ognia. Kontra mój przyjaciel Max z żywiołem wody. Pokonam cię, Nino Srino. Pff, nigdy mnie nie pokonasz, Max Rax. Dobra, to zaczynamy walkę. Trzy, dwa, jeden. Start! Ło, uważajcie, bo jeszcze prawie mnie trafiliście. Ha, mam to gdzieś, że cię trafiłam prawie. O ty... Nie przejmuj się, Adam. Ja jeszcze go powstrzy- ją powstrzymam. Ją. Powstrzymam ją. Chyba śnisz. Moc wody.
No, nieźle ją załatwiłeś, Max. Punkt dla ciebie. Dzięki. A to dopiero początek. Jeszcze cię pokonam, Nino Srino. Mylisz się. Psz, psz. Uff. Psz. Wow, tarcza wodna. Psz. Jedną minutę później. Ha, i tarcza ci wyparowała. Ale dobra. Teraz pokażę ci moją super umiejętność. Zaraz cię pokonam. Ogień! Woda! Ha, ha, ha. Patrz na mojego smoka z ognia. A ty patrz na mojego smoka z wody. Smoku, użyj wody, wody. Smoku, użyj ognia. Jedną minutę później. Pff, zabiłaś mi smoka, a ty mojego zabiła, zabiłeś. Pff, a masz z wody. Pff, patrz. A masz z ognia. Ogień. Pff, pff, pff. Ej, co się... Pff, o, pff, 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 woda. Pff, ha, ha. Spaliłam ci skrzydła, już nie polecisz. Dwie minuty spadania później. I co, Max Rax? Psz, to twój koniec, wygrałam. Psz, kurczę, nie mogę latać. Mam to gdzieś. Pożegnaj się z życiem i tym twoim koleżką. Psz. O nie, i co ja teraz zrobię? Jak ja pomogę Maxowi? Przecież ja nie mam żadnej mocy żywiołów. Co teraz zrobię? Boję się, że coś mu się stanie.
Jakoś trzeba mu pomóc. Pożegnaj się z życiem, Max Rax. Żegnaj, Max Rax. Huh? Haha, leczę swoje skrzydła. Haha, uleczyłem swoje skrzydła, a ty jesteś spalona, wygrałem. Co? Nie! Moje plecy! Moja sukienka! Dostałam ją siedem dni temu. Na moje urodziny. Zapłacisz mi za to, Max Rax. Ta, zapłacę. To ty płacisz, to twoja sukienka. O nie! Wygrałem! Aha, wygrałem! Aha, wygrałem! Dwie minuty później. To niemożliwe! Teraz mam spaloną sukienkę i moje plecy. No wow, a ja mam spalone włosy. Dobra, idź już sobie. Max wygrał, Max wygrał. I koniec. Nie! Nie wygrał! Ty jesteś jego przyjacielem. Dlatego, pozwol... Dlatego oceniłeś, że to on wygrał, a nie ja. Ale on wygrał, bo to on cię pokonał. Nie! Nie pokonał! Pożałujecie tego. Będziecie odkupywać mi moją sukienkę. Będziecie mi służyć. Będziecie prać skarpety. Będziecie moimi niewolnikami. Będziecie mnie słuchać. Do końca życia. Dobra, robi się już nudno. Przemienię się zaraz i wezmę cię i polecimy do szkoły. Okej. Siedem minut później w szkole żywiołów. Dobra, posłuchaj, to już idę do... Hmm. Już idę sobie do fryzjera. Okej, a potem może pójdziemy do kina. Mieliśmy iść do dyrektorki. Ale zobaczyłem nowy zwiastun przed chwilą, który trwa minutę. Do super horroru, takiego thrillera.
Naprawdę? Jak się nazywa? Tragedia. Wow! To chyba je, to podobno jest sequel do filmu Wypadek. Okej, no to pójdziemy sobie do, do tego kina, jak wrócę. Okej. To widzimy się później. No. Ale do fryzjera jest trochę daleko, więc chyba myślę, że raczej nie pójdziesz aż sam. Chcesz, chcesz, żebym z tobą poszedł? Nie, nie, ja sobie poradzę. Mam w końcu szesnaście lat. Wow, ja też mam szesnaście lat. To fajnie, to fajnie. To już idę. Dobra, pa, pa. Trzy godziny później. No to co obcinamy? To jest spalon, spaloną część moich włosów. Okej. No to zaczynamy. Dwie godziny później. Dzięki za pieniądze. A i dziękuję za to, że pani moją fryzurę spaloną obcięła. Nie ma sprawy. Dobra, to do widzenia, do widzenia. Życzę miłego wieczoru. Ja też. Nawzajem. A powiedz mi, dlaczego twoje włosy były, były spalone? Bawiłeś się ogniem, czy coś się stało? Jakiś wypadek, czy coś? Powiedzmy, że taka trochę mała... Hmm, mały wypadek. No dobrze. No to do widzenia, do widzenia. Cztery minuty później. Dobra, wracam do Maxa. Ha, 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 jeszcze będziecie mi służyć. Max, jak pójdziesz tym swoim kolegą, to cię załatwię razem z nim. Tego twojego kolegę też załatwię. To znaczy, załatwię ciebie i twojego kolegę. No. <laughs> Koniec odcinka trzeciego pierwszego sezonu serialu Cztery Żywioły. Koniec trzeciego odcinka. Dobra widzowie, no to kończymy odcinek. Zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie suba z dzwoneczkiem, a, je, a jeśli fi- filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. No to kończymy ten odcinek. Życzę wam miłego dnia lub nocy, kiedy oglądacie ten odcinek. A czwarty odcinek z serialu Cztery Żywioły będzie już pod koniec listopada. No to pa!